Z tej strony Lila. Jak widzicie, już się nagrywa. I dzisiaj gram w Among Usa. Jak się uda, to z moim bratem Maxiem. Już go dokładnie, dokładnie znacie. Macie też Among Us z tatą, jak mój tata grał, jak mój brat grał. I jeszcze będzie Among Us z Hanchitosem. Piszcie w komentarzach, gdy chcecie z Hanchitosem tutaj na odcineczek właśnie z Amonga. No, tutaj już się ładuje obok. Ja mam ten tablet tutaj. Dobra. Ładuję, ładuję, ładuje się. A tak w ogóle to siemanderko! Próbuję wejść na Amonga, serio. Co ja mam za skina? Ludzie. No kurde bele. Jeszcze tutaj mój braciszek nie dołączył. Ładuję już tutaj, ładuję, ładuję. Dobra, nie da się. To dzisiaj będę sama grała. Napiszcie, czy kiedykolwiek ze mną graliście. No już. Nie no, ja bym chciała tutaj start, no. Nie było dobrze start. Startu. Dobra, zaczynamy grę. Kto tutaj jest impostorkiem? Za chwilę się dowiemy. Dwóch impostorów. Trochę crewmate'ów. Mam nadzieję, że ktoś był na kamerach. Mam nadzieję, naprawdę mam nadzieję, że ktoś był na kamerach.
Co? Moduń. Mnie zabił pomarańczowy, to pomarańczowy. Jestem. Dobra. Wil, jeszcze musi Wika zagłosować i mister Jami. Missy Jami. Missy Jami wyszła z gry. Mil, Milkaczek też. O, zagłos zaczyna się. Dobra, wychodzę z gry, nie umiem grać. Wchodzimy na kolejne. Wychodzimy i wchodzimy. Nie wiem, czy wy też lubicie grać na tym, ale ja uwielbiam. Na najnormalniejszym statku na świecie. Po prostu naprawdę uwielbiam. Ujujuju. Ktoś dołączył. Elo, elo. Elo! Napiszcie w komentarzach, czy jaki, kiedykolwiek, jakkolwiek ze mną graliście. Mm, no już tutaj dołącza dużo ludzi. Ja mam powiadomienia, że jak ktoś mnie zasubuje, to od razu wiem. Ostatni moich nowych subskrybentów, mo, moich nowych subskrybentów dam, dam wam moich nowych subskrybentów, moich nowych subskrybentów, moi nowi subskrybenci pojawią się na tym, na spotkaniu, na, na następnym tym, na nie, następnym, na następnym odcinku pojawią się nik, niki na YouTubie moich nowych subskrybentów. Tego subujcie, lajkujcie. No i wygraliśmy. O, był impostorem. Tutaj ze mną mój piesek leży. Skajuś. O, tak. Jest też z nim odcinek. Ten bialutki taki piesełek, mój słodziutki. Jeszcze widzieliście też moją papuszkę, nazywa się Huhuś.
Pewnie przegram. Co mi się stało z telefonem? Ludzie. Nikt nie wyleciał słabiutko. Choć mógł wylecieć. No dobra. To na mojej tapecie już was żegnam. Pa, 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 pa.